Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie.
Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Jarosław Gwizdak, ekspert współpracujący z Ministerstwem Sprawiedliwości, a współpracujący chyba konkretnie nad zmianą statusu ławników w Polsce.
Wszystko się zgadza, jeszcze nie dodałeś, że w dalszym ciągu człowiek z koszutki i współpracujący z ministerstwem, no powiedzmy, że tak dorywczo, jeszcze nie zatrudniony w ministerstwie, ale to, to, to nie chodzi o mnie, to chodzi o to, o czym powiedziałeś, czyli właśnie o, o, o ławników w polskich sądach.
I, i, i bogate życie w organizacjach pozarządowych, co też cenimy i respektujemy.
No to się zgadza. Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo, od pewnego czasu tak.
E, czym jest ławnik?
Kim może?
Albo kim właśnie?
Nawet kim? Ha! No i tu jest kilka...
Czym, bo pytam o ideę.
A, czym jeżeli chodzi o ideę? Czym jeżeli chodzi o ideę? No to ideą fantastyczną. Ja będę wyłącznie tutaj się zachwycał ławnikami i mówił o tych ławnikach dobre rzeczy. Ławnik to jest możliwość dla każdego obywatela. Myślę, że dla ciebie też, Sebastian, bo ty już masz więcej niż trzydzieści lat, prawda?
Hmm? Niestety.
Niestety. No dobra, czyli dla <laughs> każdego obywatela, to znaczy, no tak dokładnie mówiąc, obywatela w wieku od lat trzydziestu do siedemdziesięciu, to jest właściwie chyba jedyna, ale też wyjątkowa możliwość uczestniczenia w jednej z władz i to w takiej władzy, w której uczestniczy się chyba najtrudniej, to znaczy mam na myśli władzę sądowniczą. Chodzi o to, że każdy obywatel, to znaczy każdy obywatel właśnie z tej grupy wiekowej, którą wskazałem, może po prostu orzekać w sądzie. I, i myślę, że myśmy przez długi czas bardzo mocno zapominali, jakie to jest fantastyczne, ponieważ znowu każdy z nas, pan, pani, członkowie społeczeństwa mogą wykonywać władzę sądowniczą. Z jednej strony oglądamy sobie amerykańskie filmy, tak, czy brytyjskie, gdzie widzimy ławy przysięgłych i sobie myślimy, no, coś fajnego, tak?
Mhm.
Możemy decydować na przykład o winie. To jest coś niesamowitego, że zwykli obywatele biorą udział w wymiarze sprawiedliwości. Czyli jak pytasz, czym jest ławnik, to ta instytucja ławnika to jest możliwość dla praktycznie każdego obywatela brania tej sprawiedliwości w swoje ręce, ale w taki najlepszy sposób.
Mhm.
To znaczy znowu, sprawiedliwość taka wzięta w ręce obywateli być może nam się kojarzy z linczem czy z jakąś zemstą.
Mhm.
Nic z tych rzeczy. Ławnik, to też się bardzo ładnie mówi, że ławnik to jest taki sędzia społeczny. Ławnik, czy nawet czasami obywatel w sądzie, ale ten obywatel, który to też ławnik, bo on siedzi po prawej i po lewej stronie sędziego, tworzy też kolegialny skład, co jest następną taką ważną rzeczą, że polskie sądy i sędziowie, ja to bardzo często też mówiłem, sędziowie są bardzo samotni. Są samotni w podejmowaniu decyzji, to wszystko na nich spada i ja tutaj dzielę się też swoim doświadczeniem, że mi się zdarzyło sądzić sprawę w składzie ławniczym i to było świetne doświadczenie, że miałem prawdziwych ludzi po prawej, po lewej stronie. To jest nawet takie psychologiczne też uczucie, podejmujemy te decyzje razem. Co więcej, dla tak zwanych klientów sądów Czyli często też na przykład dla ludzi, którzy w sprawach karnych bywają oskarżonymi, ale też w sprawach z zakresu prawa pracy czy w sprawach rodzinnych. Oni odróżniają, mówią czasami, sądził mnie sędzia. Ponieważ przyszli do sądu, zobaczyli tego jednego człowieka siedzącego w todze, być może nawet go nie zobaczyli, bo zakrył go monitor i te wszystkie urządzenia, które w salach rozpraw są.
Mhm.
A kiedy wychodzą z takiego składu właśnie z ławnikami kolegialnego, mówią sąd. Byłem w sądzie, sąd mnie sądził. Więc czym jest ławnik? No to, to myślę, myślę, że już powiedziałem. I jest jeszcze taka ciekawa rzecz, że znowu były rozmaite tendencje. Były takie tendencje, my chcemy profesjonalnych sądów, chcemy, bo ci ławnicy, nawet było mówiono, oni nam trochę przeszkadzają, oni to troszkę przedłużają, oni czasami zadają pytania, <laughs> oni czasami mają swoje zdanie. I tak jak powiedziałem o tym ławniku jako sędzim społecznym, to też funkcjonuje takie bardzo mądre powiedzenie, że sędzia zna prawo, ławnik zna życie, bo jeśli my spojrzymy na takie drogi zawodowe, a właściwie taką, powiedzmy, standardową drogę zawodową polskiego sędziego, to to jest człowiek, który głównie się uczy. Uczy się w liceum, żeby dobrze zdać maturę. Jak dobrze zda maturę, dostaje się na studia prawnicze.
Nawet jak jesteś prezydentem, to się uczysz. Więc...
A, no to jak jesteś, ale to tak się składa, że jesteś prezydentem, jesteś prawnikiem, uczysz się. Czy prezydent mógłby być ławnikiem? Nie wydaje mi się. <laughs> Ale, ale to akurat, to akurat coś innego. Tak.
Okej, wejdę ci w słowo, ale zapytam, czy kiedy jawnik, jawnik, jawnik to też ciekawe słowo.
Mhm. Jawnik to się bardzo, bardzo zgadza. Wszystko dzieje się jawnie, tak.
Ławnik, ławnik jest obecny podczas rozprawy, to jest losowo, to jest konkretny temat.
Już mówię. Już mówię, już mówię. To, bo pozwól, że dokończę ten, ten wątek o sędziach i o ławnikach i też o tym, skąd się właśnie ci ławnicy biorą.
Mhm.
Jeśli chodzi o sędziów, to sędziowie mm, przechodzą taką ciągłą, ciągłą edukację, która kończy się potem tym, że zaczynają orzekać i czasami sędziowie, to nie jest też zarzut w ich stronę, ale to jest pewne stwierdzenie okoliczności i, i, i tego, jak wygląda polski wymiar sprawiedliwości. Sędziowie uczą się, uczą się, uczą się, a potem zaczynają orzekać.
Mhm.
I, i decydują o sprawach innych ludzi, czasami nie pozyskawszy takiego wystarczającego doświadczenia życiowego, bo to, żeby być sędzią, być dobrym sędzią, no to trzeba mieć doświadczenie życiowe. Ja sam zacząłem orzekać w wieku lat dwudziestu dziewięciu i jak teraz na to patrzę, przepraszam, dwadzieścia dziewięć lat miałem, jak zostałem sędzią, a siadłem za tym stołem jako asesor w wieku lat dwudziestu siedmiu. Byłem młody, po prostu byłem młody i, i teraz jak na to patrzę, to troszkę mi brakowało troszkę, albo nawet sporo brakowało mi doświadczenia życiowego.
Mhm.
I teraz pojawiają się ławnicy. I, i jeśli pozwolisz, to ja trochę opowiem, jak to jest zostać tym ławnikiem, bo to się też wiąże z tym e, takim profesjonalizacją orzekania, właśnie polegającą na tym, że tu mają być sędziowie, wszędzie mają być sędziowie i niekoniecznie mają być ci obywatele, niekoniecznie mają być ci ławnicy.
Mhm.
Tak się faktycznie działo. Od lat dziewięćdziesiątych tych ławników w sprawach przed sądami było coraz mniej. Mówiło się o tym właśnie, że jak będzie jeden sędzia, to będzie szybciej, bo to jest to, o czym też powiedziałeś, kwestia składu. No bo inaczej i trudniej jest skompletować skład trzech osób. Poza tym ci ławnicy to też to nie są tacy ludzie, którzy jestem sobie ławnikiem, siedzę sobie w domu i czekam na ten telefon z sądu, tak? I nic nie <laughs> robię.
Tak. No, czerpiąc wiedzę z amerykańskich filmów i seriali, to wiem, że to jest jako, w ich chyba w systemie to jest sposób losowy, tak?
No, aha.
Jesteś,
To jest kilka rzeczy. To jest kilka rzeczy. Jeśli chodzi dokładnie, jeśli chodzi o system przysięgłych, to tam masz obowiązek.
dostajesz po prostu wezwanie jak do wojska. Mhm.
Zresztą taka ciekawostka, bo trochę mówiłeś o mojej przeszłości <laughs> pozarządowej, nazwijmy to. Ja miałem okazję pracować w Gruzji i na przykład w Gruzji w sprawach karnych jest taki system bardzo zbliżony do amerykańskiego, gdzie pewnego dnia mój szef z tej organizacji pozarządowej powiedział: słuchaj, wiesz co, wylosowali mnie, jestem teraz ławnikiem w poważnej sprawie o morderstwo, mm, która się dzieje w Tbilisi, no i będę po prostu przez parę dni musiał tam chodzić, bo to jest też obowiązkowe. Ale to jest ten system właśnie takiej totalnej przyjęcia, że praktycznie każdy obywatel, jako ten przysięgły, właśnie zostajesz wylosowany, zostajesz wyłoniony i to jest tak trochę jak ze służbą wojskową czy z czymś.
Mhm.
Służysz też ojczyźnie w taki sposób, że masz iść orzekać. I faktycznie nie znasz dnia ani godziny. To się może zdarzyć, wiesz, i na urlopie, ale też przy okazji, nie wiem, świąt, albo urodziło ci się dziecko, a ty biegniesz siedzieć w takim składzie jako przysięgły. Więc u nas tak nie jest. U nas tak nie jest. Wbrew woli swojej tym ławnikiem nie zostaniesz. Co więcej, to nie jest wcale proste, żeby tym ławnikiem zostać, bo tak jak mówiłem, ten system był o tyle skomplikowany, że z jednej strony troszkę tak pozbywając się ławników z orzekania, no wprowadzono też pewne utrudnienia. Utrudnienia polegają na tym, że to nie może być tak, że ty, Sebastian, mówisz pewnego dnia, ja chcę być ławnikiem, to gdzie mam się zgłosić i wszystko.
Mhm.
Niestety tak to nie działa. Mówię niestety, bo to są też rzeczy, nad którymi ministerstwo w tej chwili pracuje, ponieważ koniec tej, tej historii jest taki, że ławników wybierają rady gmin i wybierają ich w dodatku w głosowaniu tajnym. Ale żeby się pojawić na tym głosowaniu, to trzeba niestety, znowu mówię niestety, spełnić sporo różnych przesłanek, pewnych kryteriów. Oczywiście to jest, to jest Polska, więc trzeba sobie zebrać dużo papierów. Papier o niekaralności, papier, że zdrowotnie jesteśmy w porządku, papier, że nie toczą się właśnie przeciwko nam różne postępowania przed sądami. Co więcej, my musimy mieć poparcie, to znaczy musi nas zgłosić jakaś organizacja. Właśnie tutaj też jest rola organizacji pozarządowych. Mogę zaapelować?
Mhm.
Apeluję do organizacji, poza, organizacji pozarządowych. Zgłaszajcie ławników, bo zaraz też powiem, jak to teraz jest. My teraz jesteśmy dokładnie na początku kadencji ławników. Wybory były w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I jeszcze taka No znowu, teraz będą ciekawe liczby, tak? Smutna ciekawostka. Mamy czterdzieści siedem sądów okręgowych i tylko w pięciu sądach okręgowych na terenie Polski udało się wybrać ławników za pierwszym razem.
Mhm.
Znowu, ludzie nie bardzo chcą tymi ławnikami zostawać. Ludzie nie bardzo chcieliby, a może o tym nie wiedzą. I, i znowu, wiesz, ja tu widzę taki pewien, pewien paradoks, bo też o ile pamiętam, yy, widziałem cię przed sądami katowickimi, tak, na protestach.
Mhm. Tak, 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 tak.
Yy, była wielka...
Myślałem, że przed sądem, tak.
Stałeś przed sądem, ale przed budynkiem.
Ale tak.
Przed budynkiem. I była taka duża energia i było wielkie zainteresowanie ludzi.
Mhm.
Sądy. Ważne są niezawisłe sądy. Ważna jest niezależność. Nie, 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 nie powinniśmy represjonować sędziów. To się wszystko działo. I gdzieś to zainteresowanie, mam wrażenie, się troszkę, nie wiem, czy skurczyło, czy, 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 czy po prostu przeszło na jakieś <clears throat> inne obszary życia publicznego. Więc korzystając z anteny, korzystając z zasięgów, jeśli pozwolisz, bardzo chcę zaapelować do ludzi, zainteresujcie się proszę Państwo taką funkcją ławników, bo to jest też w waszym interesie, to jest też poza tym zobaczycie, jak te sądy działają.
Mhm.
Ławnicy orzekają też w ciekawych sprawach, orzekają w sprawach karnych, na przykład o zbrodnie, więc w takich poważnych sprawach. No więc jeśli kogoś to interesuje, znowu to jest kolejny taki paradoks. Wiem, że są niesamowicie popularne podcasty true crime i, i takie zabił, nie zabił, prawda?
Mhm.
Jest to?
Tak.
No jest, jest, jest pewien fenomen, który z tym się wiąże. Więc znowu taka informacja, skończyłeś trzydzieści lat, interesujesz się mroczną stroną ludzkiej natury, pomyśl o tym, żeby faktycznie zaangażować się w coś takiego jak właśnie orzekanie w tego rodzaju sprawach. Więc nie wiem, wydaje mi się, że trochę już odpowiedziałem na twoje pytanie, jak się tym ławnikiem staje, natomiast jeszcze jedna rzecz, bo to znowu, tak jak mówię, to nie jest wszystko proste.
Mhm.
Trzeba zgromadzić papiery, trzeba mieć zgłaszającą organizację, ewentualnie prezesa sądu, który też może cię zgłosić, ewentualnie zebrać pięćdziesiąt podpisów obywateli. Więc jest też taka ścieżka, powiedzmy, totalnie oddolna, tak, chcę być ławnikiem, wypisuję te kwity, ktoś mnie wtedy zgłasza.
Mhm.
Potem się odbywają te wybory, właśnie tajne głosowanie w Radzie Miasta. I potem, jeśli ciebie, panią, pana, <laughs> kogokolwiek wybiorą radni miejscy na, na stanowisko ławnika, to ty jesteś ławnikiem. I następne pytanie pewnie, no to co, już orzekam, tak? Bo już byś chciał.
Mhm.
No i właśnie. I potem wyłania się, wyłania się składy, to znaczy tutaj nie ma losowania. Tu jest tak, że po prostu z tego grona ławników, z listy wybiera się, najczęściej to jest w takiej kolejności alfabetycznej, czasami jest faktycznie tak, że sędzia ma taki swój duet ławniczy, ale tutaj przychodzi nam Niestety z pewnym ograniczeniem przepis ustawy, który mówi, że podczas dwunastu dni w ciągu roku możesz być ławnikiem, chyba że jest taka potrzeba sądu, wtedy prezes na dłużej. Jest też tak czasem, że właśnie w karnych sprawach, gdzie mamy założenie, że skład ma być niezmienny, czyli sądzicie jakąś sprawę kogoś przez miesiące, a czasami nawet lata, w tym samym składzie, w tej samej ekipie, żeby wiedzieć i jak gdyby wspólnie analizować to, to, co się dzieje na rozprawie.
Mhm.
Czyli można być tym ławnikiem nawet nominalnym, wpisanym na listę, a jednocześnie no, jeszcze czekać na ten, na ten telefon z sądu, czy też na, na to wezwanie, ale naprawdę warto. Także to jest dwanaście dni w ciągu, w ciągu roku. Wiadomo, że ławnikami, i znowu to jest taka kolejna rzecz, to jest super, jak ławnikami są rozmaici ludzie, tak? Przedsiębiorcy, dziennikarze, nauczyciele, listonosze. <laughs> Wymogiem jest wykształcenie średnie lub wykształcenie branżowe, więc też tego cenzusu wykształcenia jakiegoś wielkiego nie ma. No i myślę sobie, że, że to jest takie właśnie, chcesz posmakować tej pracy sędziego, niezwykle trudnej pracy sędziego, sprawowania właśnie urzędu sędziego. Zapraszamy, zapraszamy. I co jeszcze chcę powiedzieć? Co jakiś czas odbywają się wybory uzupełniające. To znaczy, jak będziecie Państwo śledzić strony urzędów miasta, ogłoszeń czy ogłoszeń nawet sądów, to tam taka informacja się pojawia. Ja to wiem też z praktyki i z mojego doświadczenia, że w trakcie kadencji często co najmniej takie jedno dodatkowe wybory się odbywają.
Mhm. W, w Warszawie to Ministerstwo Sprawiedliwości podało, brakuje ponad dwustu ławników.
Tak.
W Katowicach nie ma, nie znalazłem takich mm, liczb, ale ostatnio wybrano czterdziestu ośmiu.
Wiem, że się udały. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Tak jest, tak jest. Ale no to trzeba trzymać rękę na pulsie, bo...
W tym czterdziestu dwóch ławników do orzekania w sprawach z zakresu prawa, pracy.
Pracy. Aha.
Czyli rozumiem, jest jakiś taki podział.
Już mówię, już mówię. Mamy sprawy, w których orzekają ławnicy i to są sprawy karne o zbrodnie. Mamy sprawy właśnie takie poważne sprawy też z zakresu prawa pracy, na przykład sprawy o mobbing.
Hmm?
I tutaj właśnie, tak jak mówiłem o, o doświadczeniu...
To tu nie ma dziennikarzy, tak?
Słucham?
Tu nie ma dziennikarzy, taki <laughs> branżowy dowcip.
No okej. <laughs> Dobrze. Natomiast to są znowu, jeśli chodzi o sprawy z zakresu prawa pracy, to są też niezwykle ważne sprawy, no bo właśnie dotyczące tego, czy w pracy jest wszystko ok, czy my będziemy mieć tą pracę, czy zostaliśmy zwolnieni słusznie bądź niesłusznie, więc takie też sprawy, które dla nas i dla, dla pracowników, no, no to, to jest kwestia, to jest kwestia ich egzystencji. W związku z tym tu jest jedyny taki wymóg ustawowy, że właśnie, i dlatego to, co przeczytałeś, że chodzi o to, żeby ławnicy orzekający w, zak- w sprawach z zakresu prawa pracy mieli też znajomość tej problematyki właśnie zatrudnienia, problematyki prawa pracy. Co więcej, jest często tak, i, i to tak powinno być, że ten jeden ławnik, on reprezentuje pracowników, drugi ławnik reprezentuje pracodawców. Sędzia jest pośrodku, więc tutaj już ma pewien dwugłos w tych sprawach.
Mhm.
No i to sędzia też wyciąga wnioski. A jeszcze jedna rzecz bardzo ważna, bo znowu gdzieś tam się utarło ten ławnik, ławnik, on tak tylko siedzi w tym sądzie, no nic nie robi. Nic bardziej błędnego. Ławnik jest takim samym sędzią podczas rozprawy, jak ten sędzia zawodowy. Nie może tylko przewodniczyć rozprawie, nie nosi tego łańcucha i tego całego ciężaru um, potem już ogłaszania na przykład wyroku.
Mhm.
Natomiast ławnik może spokojnie zadawać pytania, może też jak gdyby analizować to, co się dzieje. Ławnik bierze udział, ławnicy biorą udział w naradzie nad wyrokiem. To też nie jest tak, że sędzia mówi, dobra, słuchajcie, zaczynamy rozprawę, ale on już jest skazany, albo ja już wszystko wiem. Nie, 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 nie.
Mhm.
Ławnicy to są w trakcie rozprawy, to są sędziowie. I dlatego spośród tych właśnie wybranych ławników, część z nich jeszcze ma te, nazwijmy to, <laughs> dodatkowe skille, że może być w sprawach z zakresu prawa pracy i ubezpieczeń społecznych. Natomiast też cała reszta to są jeszcze sprawy rodzinne, sprawy rozwodowe na przykład, tak? Znowu jest, ja znam też głos sędziów rodzinnych. Sprawy rodzinne. Tam się wydaje, że to, to jest taka jakaś błahostka, tak? Alimenty, coś tam, opieka nad dziećmi. No to znowu nic bardziej błędnego, bo też wiemy, jak to jest istotne, jak to jest istotne dla rodzin, dla ojców, <laughs> dla matek, co się w takich sprawach dzieje i jak niezwykle ważne jest mieć też tych ludzi znających życie obok siebie. To mówiłeś mi o Katowicach. Ja się dowiedziałem, że był na przykład problem, bo, bo znowu jak tak rozmawiamy o tej sprawności sądów poniekąd, tak, że pozbyliśmy się ławników, no to sądy działają sprawnie. No dobra, ale czasem tych ławników potrzebujemy, to raz, a dwa, zdarzyła się taka sprawa przed jednym tutaj z sądów w aglomeracji śląskiej, której nie można było przez pół roku wyznaczyć, bo po prostu nie było ławników. Więc to, no, tworzymy też ten wymiar sprawiedliwości my jako obywatele po prostu. I, i jeszcze raz, no to pozwolisz, że ja będę ten apel, apel, apel ponawiał, tak?
Mhm.
I, i wiesz, to, to nawet to, to, to przejęzyczenie, które ci się zdarzyło, że ten ławnik to jest też taki jawnik.
Mhm.
No jest jawnikiem przy okazji, ponieważ to nie jest tak, że sprawy przed sądami są jakieś tajne, wiesz, za zamkniętymi drzwiami, że tam się nie można dostać. Można się dostać jako publiczność, bo tutaj też informacja, jak ktoś jeszcze nie jest zdecydowany, <laughs> żeby być ławnikiem, to też na większość spraw toczących się przed sądami może sobie po prostu przyjść, zobaczyć, posiedzieć, posłuchać, jak to się dzieje. I też do tego zachęcam, bo to jest bardzo ważny element pewnej obywatelskiej kontroli nad wymiarem sprawiedliwości. A jak ktoś nie chce być tylko jawnikiem, <laughs> może zostać ławnikiem. Zachęcam.
Trochę odpowiedzieli, bo miałem to, takie pytanie przygotowane, na ile ten głos ławników jest ważny przy wydawaniu wyroku. Czy
Jest. Jest.
taki, przy takich konsultacjach, chyba nazwałeś to konsultacje wyroku, tak?
Nazwałem to naradą.
Narada. Mhm.
Nazwałem to naradą, bo tak się to nazywa też w kodeksie.
Okej.
Już, już, już mhm. mówię. Już mówię. Zacząłem o tym mówić faktycznie, że rozpoznanie sprawy, no ono się dzieli na taki ten etap właśnie jawny, to co się dzieje po prostu na rozprawie, tak?
Mhm.
Przychodzą świadkowie, adwokaci, tak jak w filmach, a czasem nie tak jak w filmach, <laughs> wygłaszają płomienne mowy albo mowy bardzo krótkie, bo mówią, że wnoszą, <clears throat> tak jak już w swoich pismach procesowych, prokurator oskarża, jeśli to jest sprawa karna. Na tej całej rozprawie też musi być obecny ławnik, bo to jest takie założenie, że ten skład po prostu musi siedzieć w tym sądzie, na tej sali rozpraw, za tym stołem takim bardzo masywnym i uosabiać tą e, powagę Rzeczypospolitej i też powagę mm, wymiaru sprawiedliwości. I tak jak już powiedziałem, ławnik może spokojnie zadać pytanie, ławnik może zabrać głos, ławnik nie powinien oczywiście wygłaszać żadnych oświadczeń, bo też nie od tego jest sąd. To znaczy na rozprawie sąd ustala fakty, pyta, dopytuje, zdarzają się konfrontacje świadków, pyta się biegłych, tak? To wszystko się tam dzieje w tym sądzie. Zresztą, jeśli są czynności dokonywane poza siedzibą sądu, jakieś oględziny czy coś, tak samo ławnik, ławnik może w nich uczestniczyć. Natomiast potem, jak już to wszystko się zrobi, jak już cały ten etap jawny się przed sądem kończy, możemy, znaczy możemy, no to zaczyna się narada. To, co nazwałeś konsultacjami, yy, ale to jest narada.
Mhm.
I tutaj po prostu, zresztą ona też jest opisana w kodeksie, tak? Zbiera się głosy poszczególnych sędziów, zaczyna się właśnie od tych najmłodszych stażem. Sędzia musi je wziąć pod uwagę. Znowu zdarzają się takie sytuacje, że nawet sędziowie mogą, yy, ławnicy, przepraszam, ławnicy, których jest dwóch, mogą przegłosować sędziego. Mogą na przykład uznać, że było inaczej.
Mhm.
Inaczej niż sędzia ma to spojrzenie, ma, ma jakiś pogląd. To są, to są rzadkie sytuacje, ale też ponieważ znowu skład kolegialny to jest skład kolegialny, tak? Jak mamy trzy osoby, to mamy też trzy zdania. <laughs> Czasami mamy nawet pięć zdań. Jak mamy dwóch Polaków, no to tych zdań będzie ze trzy. W związku z tym wydaje mi się, że to pier- po pierwsze jest taka mądrość zbiorowa. Po drugie, może być tak, że jedna osoba będzie innego zdania i wtedy składa tak zwane votum separatum, czyli to takie zdanie odrębne, mówiąc nie, to nie jest tak, ja tak nie uważam, piszę uzasadnienie. I znowu taka ciekawa, już mówiłem o ciekawostce z Gruzji, to jeśli pozwolisz, będzie ciekawostka norweska. Przyjaciel, który też zajmuje się analizą wymiaru sprawiedliwości, mówił, że ta tematyka ławników na przykład w Norwegii jest też niezwykle istotna i że to, co u nas się wydaje takim wyjątkiem, że właśnie ławnicy <clears throat> przegłosowują sędziów, Tam w Norwegii jest, jest rzeczą normalną i też sędziowie są z tym gdzieś tam oswojeni. Aczkolwiek, no, to też pokazuje, bo może faktycznie ten rozsądek człowieka, nie chcę mówić zwykłego, tak, ale rozsądek nie, nie sędziego jest, <clears throat> jest trochę inny, jest trochę inne spojrzenie, jest to doświadczenie życiowe. Znowu, ja też nie zachęcam e, wszystkich, bo to ja nie chciałbym, żebyśmy wyciągnęli taki wniosek, dobra, to teraz tak, ja zostanę ławnikiem, pójdę do tego sądu, jeszcze będę tego sędziego przegłosowywał. Ławnik w orzekaniu jest tak samo niezawisły jak sędzia. Ławnik też podlega konstytucji i ustawom. Następna rzecz właśnie, ławnicy będą przechodzić taki nowy program szkoleń dotyczący prawa, dotyczący procedury na przykład przed sądem. Natomiast no też nikt nie będzie ławników szkolił po prostu z takiego zdrowego rozsądku, bo jest takie założenie, że ten ławnik ma ten zdrowy rozsądek do sądu przynosić. Także tu mamy sąd, a tu mamy rozsądek. Znowu, nie twierdzę, że sędziowie absolutnie nie mają takiego rozsądku, bo jak najbardziej go mają, aczkolwiek też czasem jest tak, że to myślenie takie skrępowane przepisami, bardziej formalne, może znowu w wyjątkowych sytuacjach prowadzić do innych wniosków niż te wnioski, które wyciąga właśnie ten, no dobra, zwykły człowiek, tak? Zwykły człowiek, ławnik, nie mylić z jawnikiem.
No to zachęcamy wszystkich do tego, żeby sprawdzić sobie informacje o tym, jak ławnikiem zostać i gdzie trzeba odpowiednie dokumenty złożyć, jakie przygotować, bo to jest do znalezienia.
Zachęcamy.
Akurat sprawdzałem.
Tak, ja też zachęcam, wkrótce na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości pojawią się takie już łatwiejsze i takie lekkostrawne <laughs> informacje dotyczące tego, jak zostać ławnikiem.
Mhm. Jarosław Gwizdak był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Serdecznie Państwu dziękuję. Od jawnika do ławnika. Zapraszam.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląska opinia kropka pl ukośnik klub. Do usłyszenia.